Do celów coachingowych. I ja tak myślę, kurczę, ciekawe. W tym okresie trochę się wypaliłem marketingowo i nie chciałem się już w tym kierunku rozwijać. Ale to, co zawsze podobało mi się najbardziej, to głęboka część psychologiczna, to jak reklama wpływa na ludzi i w jakiś sposób sprzedaje produkty. Ale chciałam pójść głębiej właśnie w tę psychologiczną stronę. I pomyślałam, no to zobaczę, jakie są dostępne szkolenia. Zrobiłam też research na rynku, sprawdziłam różne szkoły i jakoś Coaching Hub wydał mi się takim uniwersytetem. A w tym okresie właśnie skończyłam licencjat z marketingu, odebrałam swój dyplom i postanowiłam od razu pójść na studia do innego uniwersytetu. I ta decyzja została podjęta dosłownie. I już następnego dnia po tym researchu sprawdziłam, gdzie chcę iść, spodobało mi się i pomyślałam, mam dyplom z marketingu, idziemy dalej. I dosłownie po tygodniu lub dwóch zaczęły się zajęcia. To znaczy, niby ten pomysł dojrzewał długo, jakoś był mi bliski, ale sama decyzja z jakiegoś powodu została podjęta dość szybko. Chociaż też zastanawiałam się nad ceną, bo to były najdroższe studia w moim życiu. Na uniwersytecie wcześniej studiowałam za darmo. Na budżecie, a kursy, które robiłam, kosztowały do jednego tysiąca dolarów, a tutaj było drożej. Ale od razu zaczęło mi się podobać, kiedy zaczęliśmy praktykę, sesje barterowe, bo chyba to był ten moment, kiedy poczułam to narzędzie na sobie. Ponieważ wcześniej nie miałam z nim styczności i kiedy zobaczyłam to w praktyce. Rezultaty, zmiany to sprawiło, że naprawdę chciałam jeszcze bardziej się w to zagłębiać, więcej praktykować. I właściwie, kiedy pojawiło się pytanie o poziom dwa, to w ogóle nie było dla mnie pytania. To znaczy, nie miałam wątpliwości, czy iść dalej, czy nie. Od razu zdecydowałam się pójść na poziom dwa właśnie dlatego, że zrozumiałam siłę tego narzędzia. Dlatego mam nadzieję i planuję uczynić z tego swój zawód. I obecnie stawiam pierwsze kroki w tym kierunku. Chciałabym oczywiście poświęcić ten rok na zbudowanie solidnych podstaw w tym zawodzie, żeby widząc zmiany u siebie, móc przekazywać je dalej w świat i mieć te interakcje z klientami. Dlatego bardzo dziękuję za tę przestrzeń i za takie nowe odkrycie, poszerzenie horyzontów, możliwość rozwijania pewnych umiejętności, talentów, które chyba wszyscy posiadamy i które nas ze sobą połączyły.